Czyli jedziemy po karkówkę, chlebek.
Nie ruszę się. Welcome home.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Czyli jedziemy po karkówkę, chlebek. Coś jeszcze może na grilla będzie fajnego. Dobra. Klucze mamy.
Beautiful.
Zobaczcie, jakie wielkie urosły. Jak szalone rosną. Za rok koniecznie będę musiała je poprzesadzać, żeby miały jeszcze więcej miejsca na rośnięcie. A zobaczcie, też w Holandii ludzie mają taką tradycję, że na przykład na pięćdziesiąte urodziny wystawiają sobie coś takiego przed domem. To jest kobieta, Sara, czyli kobietka ma urodziny pięćdziesiąte. Jesteśmy pod polskim sklepem w Bakel, ponieważ planujemy zrobić dzisiaj grilla. A wiadomo, na polskim grillu musi być karkowa. Więc idziemy po karkówkę i jakieś inne rzeczy na grilla. Pokażemy Wam trochę polski sklep, jeśli się uda coś nagrać. Zobaczycie, jak to tutaj w Holandii wygląda. Dobra, chodźcie. No nagrywaj coś. Coś bierzemy, co bierzemy na grilla, na szamkę?
Co?
Chleb musimy wziąć.
Patrzyłem za rozpałką, której nie ma.
Aha. Taki?
Podjedziemy do Actiona jeszcze po rozpałkę.
Dobra.
O, patrz.
Jakie truskawki.
To są te. Tylko już są dojrzałe, ale za miękkie.
O, to dawaj bierze.
Za miękkie są, niedobre już.
No i kilka możemy wziąć, ja bym sobie zjadła po drodze.
No to ja nie mam jak. No wiesz, najtwardsze wybieraj.
I chleb, i ketchup. I sałatka. Coś jeszcze? Szaszłyków mi się nie chce robić, bo aż tyle nie zjem. Pieczarki tak luzem zrobimy, nie?
Tak, pieczarki w całości na początku.
To jest to, damy kukurydzę na grilla. Ej, strasznie wielkie są te karkówki i nie wiem, ile tej kiełby ukroić. Lubicie marynowane grzybki? Adrian je jakieś opieńki. E, I spróbowałam i spoko.
Podpinki.
Octowe. Opinki? Opieńki to są jakieś.
Mówię się mówi podpinki. Fuj lepiej.
Pokroiłam już sobie wszystko, kiełbaska się smaży, wszystko się robi. E, mamy światełka do powieszenia tutaj. Zrobimy sobie klimacik. Mamy już tutaj te dwie pochodnie, więc jest fajnie, ale światełka zrobią jeszcze lepiej. Kupiłam w Actionie za osiem euro. Ups. Takie kulki. I one są spoko, ponieważ one są na solarne.
Ale się smolą.
Ale fajnie skwierczą. Dobra, jest ich trochę, fajnie to wygląda.
Mogę podać piwem?
No, kiełbę, jasne. Jak? No tu oddać jakiś jeden haczyk i to będzie sobie zwisało.
Ale jak haczyk podać?
O, tam odbić coś. Czy nie będzie tutaj to fajnie wyglądało?
Trochę daleko, tak.
To na przykład tutaj, w tą stronę, to sobie tak fajnie tu zamkniemy. Tu będzie lepiej. Co będziesz, jak to zrobisz?
Myślę jeszcze. Myślę. O, o.
Daj może piwkiem podleję trochę te, te węgle.
No dobra, dobra. O Jezus, a jak ja mam... A, aż tam?
No. No, stary. Może daj sobie to krzesło bliżej. Albo może trytytkę?
Nie.
To za mała ona jest. Trytytkę ci przyniosę, będzie ci wygodniej.
No, dokładnie, troszeczkę.
Nie masz tu trytytki?
Dobra, przestań.
I co? Za krótka?
O.
Nie wiem, połamały się trochę puszki.
Nie.
Nie? O matko, to nie wiem, co to było. My już zjedliśmy, a teraz przygotowujemy sobie miejsce do oglądania. Wzięliśmy sobie telewizor na pole. Przygotujemy sobie tutaj fajne, mięciutkie wyrko i będziemy coś oglądać.
Nie ma.
Jasno.
Dobra, nie?
Właściwie ściemnia się. Te chmury nadal nisko wiszą.
A jestem głodny, już mi kurwa. Grubi.
Jest dzisiaj u nas ryneczek i idziemy po kurczaka i pokażę Wam, jak wyglądają w sumie tak samo jak polskie ryneczki. E, u nas w Gemert jest co tydzień taki. Pokażę Wam, co tam jest. Chodźcie. No chodź, przejdziemy, pokażemy, co jest. Sama zobaczę, co jest i podbijemy do dziadka po kurczaka. Ej, patrz, co ona tam nie ma. Hej. Ananas kas.
Stał kurczak tam z tyłu.
No wiem, ale coś napisało, że na Wolwęgierzej. Dobra, to dobrze, że takie jajka.
Fajne jedzonko.
O, takie jajka.
Aciar. No fajnie, można sobie wziąć tam nudle i do tego kiełki z kurczakiem i masz...
Tak, tak. Toko Indonezja.
Patrz, możesz wziąć sobie nudle i na przykład to.
No. Fajnie.
Interesting.
Taki paździerzyk. <laughs> Jak w Lubaczowie w poniedziałek. Może gacie chcesz?
Nie.
Zobacz, jakie ładne.
Wieśniackie.
Z emotikonkami.
Nie będę w tym chodził.
Ciekawe, czy ktoś kupuje tutaj takie rzeczy. Czy wszyscy raczej w normalnych sklepach kupują?
Stare baby to kupują.
Chyba tak.
Ale gość ma nitek.
Pa. Sobie już?
No.
Można sobie samemu buty zrobić, jakie chcemy. Tutaj są punkty zaczepienia, trzy kolory i można sobie modzić, co się chce. Fajne. Ale mi się nie chciało. Bo chcemy jakieś owoce świeże? Wszystko słychać zawsze u ciebie na filmie. Co? O, jakie porzeczki.
Dziękuję.
Dziękuję.
Moda dla dziadków. Moda dla babci i dziadów.
Ja to jest, co ja to widziałam. Jezu, jak naprawdę w Lubaczowie na targu dwanaście lat temu.
Mhm. No targowicy.
No, a to fajne.
Lipa na chuja, dawaj, uciekamy stąd.
dwudziestu lat. Dobra.
Weź mi też do roboty jednego.
Okej. O nie no, ale takie potem by chciało.
Miniam.
Dobra. Tutaj są stroopwafle, to są typowo holenderskie słodycze. Są takie dwa wafelki, w środku jest karmel, bardzo słodkie i bardzo dobre. Jak przyjechałam na początku do Holandii, no to miałam jebla na punkcie tego, ale już mi przeszło. Ale bardzo dobre, polecam. Dobra, mamy kurczaka, idziemy na chatę. Okej, no to tak właściwie ja już kończę ten odcinek. E, taki szybki, luźny, niezaplanowany. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o subkach, łapkach i udostępnieniach. Tym, którzy to robią, bardzo dziękuję. E, wy też o tym pamiętajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bajo!